W pierwszych dniach maja, gdy cały ogród tonął w zieleni, a powietrze pachniało świeżością nowego życia, stała się rzecz niezwykła. Wszystkie opowieści, wszystkie wspomnienia, wszystkie historie, które zwierzęta przeżyły i o których opowiadały, zaczęły materializować się w fizycznej formie. Pod starym dębem, gdzie Puszek opowiadał swoją pierwszą prawdziwą historię, wyrosły kwiaty w kształcie uszu, które delikatnie poruszały się, gdy ktoś mówił w pobliżu. Ścieżka, którą Kicia pokonywała codziennie do swojej kryjówki, zmieniła się w miękki dywan, który pachniał malinami.
Lśniła teraz srebrzystym pyłem, który układał się w kształt łapek, gdy po niej chodziła. A przy norze rudka ziemia uformowała się w serce z trawy. Nawet pani Ania zauważyła te zmiany, ale zamiast się dziwić, uśmiechnęła się. Ogród wreszcie pokazuje swoją prawdziwą naturę, powiedziała do zwierząt. Jest odbiciem waszych serc. Okazało się, że każda opowieść, każda przemiana, każde wzruszenie zostawiło swój ślad w ogrodzie. A teraz, gdy nadeszła pełnia wiosny, te ślady stały się widoczne dla wszystkich.
Puszek odkrył, że pod krzakiem bzu, gdzie kiedyś kłamał o potworze w studni, wyrosły teraz kwiaty w kolorze wstydu, pomarańczowe i ostre w zapachu, ale obok nich kwitły już białe róże, symbol jego przemiany. Kicia znalazła miejsce, gdzie pierwszy raz pocieszyła Stefana. Tam ziemia była miękka jak puch, a zapach przypominał bezpieczny dom.
Nawet Zofia miała swoje miejsce na najwyższej gałęzi dębu, gdzie liście układały się w kształt piór i opowiadały historię wiatru. Zwierzęta zrozumiały, że ich opowieści nie były ulotne, że każde słowo, każdy uczynek zostawiał ślad w świecie i że teraz, gdy nauczyły się żyć w prawdzie, ich świat odzwierciedlał to piękno.
A gdy wieczorem zebrali się po raz ostatni pod starym dębem, Puszek nie musiał już opowiadać żadnej historii, bo ogród opowiadał ją za nich. Każdy kwiat, każdy kamień, każdy listek szeptał fragment ich wspólnej opowieści. I zrozumieli, że to nie jest koniec, to dopiero początek. Bo teraz, gdy nauczyli się słuchać i opowiadać, ich życie stało się niekończącą się opowieścią, a ogród miejscem, gdzie każdy, kto wsłuchał się w szelest liści, mógł usłyszeć historię o kocie, który nauczył się prawdy, o psie, który odzyskał nadzieję, o króliku, który znalazł dom i o kocie, która odkryła swoją wartość.
A najpiękniejsze było to, że ich opowieść trwała w każdym nowym pąku, każdym promieniu słońca, każdym deszczu, który spadał na ogród i w każdym sercu, które było gotowe jej wysłuchać.